Witajcie, drodzy ogrodnicy! Czy wasze ogórki latem też chorują? Raz mszyce zaatakują, raz mączniak prawdziwy zdziesiątkuje plony i od razu ręka wyciąga się do magicznej buteleczki z chemią. Ale co, jeśli powiem wam, że istnieje 8 sprawdzonych, naturalnych sposobów na ochronę waszych zielonych podopiecznych bez użycia kropli chemii? Przygotujcie się na zaskoczenie, bo te metody są nie tylko bezpieczne, ale i czasami skuteczniejsze. Tak bardzo przywykliśmy do chemii, bo obiecują szybki rezultat, prawda? Spryskałeś i szkodnik zniknął. Ale mało kto zastanawia się, jaki ślad ta chemia zostawia na plonach, w glebie, a nawet w powietrzu. Na szczęście mamy sprawdzone, stare metody, a do tego pomagają nam nowe odkrycia naukowe. Powrót do natury to nie tylko trend, to konieczność. Naszym celem jest zebranie czystego, zdrowego plonu. Zacznijmy zatem krok po kroku od tego, jak zapewnić ogórkom odporność bez chemii. I zaczniemy chyba od najważniejszego, od czegoś, co dosłownie macie pod stopami. Pierwszy sekret to zdrowa gleba. Tak, tak, nie dziwcie się. Wielu zapomina, że to właśnie gleba jest kolebką życia dla każdej rośliny. Wyobraźcie sobie glebę nie tylko jako brud, ale jako cały żyjący świat. W zdrowej glebie aż roi się od pożytecznych mikroorganizmów, bakterii, grzybów, dżdżownic. Sprawiają, że gleba jest pulchna i napowietrzona. Przetwarzają materię organiczną, zamieniając ją w łatwo przyswajalny pokarm dla roślin. To jak niewidzialni pracownicy, którzy niestrudzenie pracują na rzecz waszych plonów. Jeśli gleba jest wyjałowiona, zbita lub zainfekowana szkodliwymi drobnoustrojami, roślina nie będzie się mogła prawidłowo rozwijać. Korzenie będą słabe, zabranie jej sił do wzrostu. I wtedy staje się łatwym celem dla chorób i szkodników. To jak człowiek z osłabioną odpornością, każdy katar może go zwalić z nóg. Silna roślina, rosnąca w żywej, żyznej glebie, ma mocne korzenie i silne łodygi. Otrzymuje zbilansowane odżywianie. Jej komórki są silne. Taka roślina sama z siebie jest znacznie bardziej odporna na ataki z zewnątrz. Jak więc sprawić, żeby gleba była zdrowa? To proste. Używajcie kompostu, dodawajcie obornik, siejcie nawozy zielone, czyli rośliny poprawiające strukturę gleby. Nie przekopujcie ziemi zbyt głęboko bez potrzeby, żeby nie zaburzać życia pożytecznych mikroorganizmów. To nie jest magiczna tabletka, która zadziała w jeden dzień. Tworzenie zdrowej gleby to proces, wymaga czasu i cierpliwości. Ale to najlepsza inwestycja w wasze przyszłe plony i zdrowie roślin.
Silna gleba to silne ogórki. Oto taka prosta, ale bardzo ważna prawda. Świetnie, idziemy dalej. Po tym, jak położyliśmy solidny fundament w postaci zdrowej gleby, przechodzimy do kolejnej ważnej kwestii, a ta kwestia dotyczy wody i powietrza. Drugi sposób to prawidłowe podlewanie i wietrzenie. Wielu ogrodników nie docenia tego punktu. Wydawałoby się, co w tym trudnego? Podlać i tyle. Ale właśnie nieprawidłowe podlewanie i brak świeżego powietrza to prosta droga do wielu chorób grzybowych, na przykład takiego mączniaka czy różnego rodzaju zgnilizn. Wyobraźcie sobie szklarnię w upalny dzień. Gorąco, wilgotno, powietrze stoi. Idealne warunki do rozwoju szkodliwych grzybów. One po prostu kochają taką saunę dla roślin. Liście są stale mokre, wilgoć zalega i oto pojawiają się pierwsze plamy. Co robić? Podlewajcie ogórki ściśle pod korzeń. Starajcie się, żeby woda nie dostawała się na liście, zwłaszcza wieczorem, aby zdążyły wyschnąć przed nocą. To bardzo prosta zasada, ale znacząco zmniejsza ryzyko chorób. I koniecznie wietrzcie szklarnię. Regularnie otwierajcie okna, drzwi, stwórzcie ruch powietrza. Świeże powietrze nie pozwala zarodnikom grzybów osiadać i rozwijać się. Nawet niewielki ruch powietrza ma ogromne znaczenie. To wydaje się elementarne. Ale uwierzcie, przestrzeganie tych dwóch zasad, podlewanie pod korzeń i wietrzenie, już uratuje wasze ogórki przed połową możliwych problemów. To wasza prosta, ale bardzo skuteczna profilaktyka. Dobrze, po tym jak zadbaliśmy o odpowiednie nawadnianie i dostęp powietrza dla naszych ogórków, pomyślmy teraz o tym, kto rośnie tuż obok nich. Okazuje się, że sąsiedztwo ma ogromne znaczenie. Trzeci sposób to właśnie odpowiednie sąsiedztwo. W świecie roślin istnieje coś takiego jak allelopatia. Polega to na tym, że jedne rośliny wydzielają substancje, które wpływają na wzrost i rozwój innych. I tę właściwość możemy wykorzystać na naszą korzyść. Niektóre rośliny wydzielają fitoncydy, czyli substancje o intensywnym zapachu. Te zapachy są bardzo nieprzyjemne dla wielu szkodników, na przykład mszyca czy przędziorki będą się starały trzymać z dala od grządki, jeśli posadzimy obok coś, czego nie lubią. Kto więc jest dobrym sąsiadem dla ogórków? To na przykład aksamitki. Ich jaskrawe kwiaty nie tylko upiększają ogród, ale też odstraszają nicienie w glebie i niektóre latające szkodniki.
Posadźmy je na przykład na brzegu grządki albo między krzaczkami ogórków. Kolejnym świetnym sąsiadem jest koper. Jego aromatu nie znosi mszyca. A dodatkowo koper przyciąga pożyteczne owady, o których opowiemy nieco później. Bazylia, mięta, melisa. Ich intensywny zapach też może odstraszać niektóre owady. Nawet posadzony obok czosnek potrafi pomóc w walce z przędziorkiem. Wybierajmy rośliny towarzyszące, które nie będą konkurować z ogórkami o światło czy składniki odżywcze, ale jednocześnie stworzą wokół nich niewidzialną barierę ochronną. To mądre, naturalne rozwiązanie, które działa bez użycia chemii, a w dodatku sprawia, że nasz ogród staje się piękniejszy i bardziej aromatyczny. Kontynuujemy budowę naszej naturalnej twierdzy dla ogórków. Zadbaliśmy już o glebę, nawadnianie, wentylację i znaleźliśmy dobrych sąsiadów. A teraz czas przyciągnąć do naszego ogrodu prawdziwych wojowników. Czwarta metoda. Przyciągamy pożyteczne owady. Nie wszystkie owady w ogrodzie to szkodniki. Jest cała armia małych pomocników, którzy z przyjemnością zjedzą mszyce, przędziorki, larwy i innych wrogów twoich zbiorów. Naszym zadaniem jest stworzenie im warunków, aby zechciały się u ciebie osiedlić. Kto jest naszym głównym sprzymierzeńcem? Oczywiście biedronki. Jedna biedronka potrafi zjeść tysiące mszyc w ciągu swojego życia. To prawdziwy superbohater ogrodu. Tutaj można pokazać zbliżenie biedronki na liściu. Kolejny ważny pomocnik to złotook. Jego larwy to nienasyceni drapieżnicy, którzy niszczą mszyce, przędziorki, wciornastki. Tutaj można pokazać zdjęcie lub wideo larwy złotooka żerującej na mszycy. Pająki też są pożyteczne, choć niektórzy się ich boją. Łapią wielu szkodników. Jak przyciągnąć te wspaniałe stworzenia? Posadź w ogrodzie rośliny, które pożyteczne owady lubią. To rośliny miododajne, na przykład koper, marchew, jeśli pozwoli się jej zakwitnąć, kolendra, facelia, koniczyna. Przyciągają złotooki i innych drapieżników. Pożyteczne owady lubią też, gdy w ogrodzie jest niewielki zakątek dzikiej przyrody. Niewielka, nieskoszona łączka, sterta chrustu. Potrzebują schronienia. I najważniejsze, nie używaj insektycydów o szerokim spektrum działania, nawet tych naturalnych. Zabiją nie tylko szkodniki, ale także pożyteczne owady. Naszym celem nie jest zniszczenie wszystkich owadów, ale stworzenie równowagi, w której pożyteczni przyjaciele będą kontrolować populację szkodników.
Przyciąganie pożytecznych owadów to żywa tarcza dla Twoich ogórków. To współpraca z naturą, która daje wspaniałe rezultaty. Dobrze, stworzyliśmy idealne warunki dla naszych ogórków i przyciągnęliśmy do ogrodu pożyteczne owady, ale czasem, zwłaszcza na najwcześniejszych etapach, musimy zastosować fizyczną barierę, żeby szkodniki po prostu nie dotarły do roślin. Piąty punkt to bariery mechaniczne. Ta metoda jest genialnie prosta i bardzo skuteczna przeciwko wielu latającym szkodnikom, które próbują złożyć jaja na naszych roślinach albo po prostu pożywić się świeżymi liśćmi. Wyobraźmy sobie cienką, ale wytrzymałą siatkę lub specjalną agrowłókninę ochronną. Po prostu przykrywamy nią grządkę z wysadzoną rozsadą ogórków albo nawet z wysianymi nasionami. Co nam to daje? Taka osłona fizycznie uniemożliwia szkodnikom, takim jak mączlik szklarniowy, mszyce, wciornastki, a nawet ślimaki, jeśli brzegi są szczelnie dociśnięte do ziemi, dotarcie do delikatnych siewek czy młodych roślin. Po prostu natrafiają na barierę i nie mogą się dostać do środka. Jest to szczególnie ważne na początku sezonu, gdy rośliny są jeszcze słabe. Nie potrafią samodzielnie przeciwstawić się masowemu atakowi, a agrowłóknina daje im czas, żeby okrzepły. Co więcej, agrowłóknina tworzy korzystny mikroklimat, utrzymuje wilgoć w glebie i chroni przed gwałtownymi zmianami temperatury. Ważne jest, żeby materiał miał wystarczająco drobne oczka, tak żeby szkodniki nie mogły się przedostać. I uważać, żeby nie przylegał zbyt blisko do samych roślin, bo inaczej szkodnik może uszkodzić liść prosto przez siatkę. Kiedy ogórki podrosną i zaczną kwitnąć, w przypadku odmian zapylanych przez owady, materiał trzeba będzie zdjąć, żeby zapewnić dostęp pszczołom. Ale dla odmian samopylnych można go zostawić. Bariera mechaniczna to nasza pierwsza linia obrony. Można ją porównać do solidnego płotu wokół działki. Nie rozwiąże wszystkich problemów, ale znacząco zmniejszy ryzyko ataku szkodników na najwrażliwszych etapach wzrostu ogórków. To proste, dostępne i całkowicie bez chemii. Już zabezpieczyliśmy ogórki od góry, teraz spójrzmy w dół. Co dzieje się u nasady łodygi i na powierzchni gleby? Tu też możemy stworzyć solidną ochronę. Szósty sposób to ściółkowanie. Ściółka to każdy materiał, którym okrywamy glebę wokół roślin. Może to być słoma, skoszona trawa, trociny, kora, kompost, a nawet specjalna agrowłóknina. Tu można pokazać zdjęcie zagonu z ogórkami pokrytego słomą lub trawą.
Ściółkowanie daje nam od razu kilka korzyści. Po pierwsze, utrzymuje wilgoć w glebie. Będziemy musieli rzadziej podlewać, co samo w sobie jest plusem w profilaktyce przelania i chorób grzybowych korzeni. Po drugie, ściółka hamuje wzrost chwastów. Chwasty konkurują z ogórkami o wodę, składniki odżywcze i światło. Mniej chwastów, więcej siły dla ogórków. Po trzecie, ściółka organiczna, słoma, trawa stopniowo się rozkłada. Odżywia to glebę, poprawia jej strukturę i przyciąga dżdżownice. A dżdżownice, jak pamiętamy, sprawiają, że gleba jest zdrowsza. Co więcej, niektóre rodzaje ściółki mogą odstraszać szkodniki. Na przykład świeża słoma czy trociny mogą być nieprzyjemne dla ślimaków. Gęsta warstwa ściółki tworzy też fizyczną barierę dla niektórych szkodników glebowych. Do tego dochodzi ochrona dolnych liści ogórków przed kontaktem z wilgotną glebą. Zmniejsza to ryzyko infekcji chorobami grzybowymi bytującymi w ziemi. Pamiętajmy o prawidłowym wyborze ściółki. Świeżo skoszona trawa powinna być lekko przesuszona, żeby nie gniła. Warstwa nie powinna być zbyt gruba, by gleba mogła oddychać. Ściółkowanie to wielofunkcyjna metoda. Pomaga utrzymać zdrowie gleby, ułatwia pielęgnację, a jednocześnie stanowi dodatkową barierę przeciwko niektórym szkodnikom i chorobom. To kolejna cegiełka w murze naszej naturalnej obrony. Stworzyliśmy już idealne warunki i przyciągnęliśmy sprzymierzeńców. Ale co zrobić, gdy mimo wszystkich naszych starań pojawią się pierwsze oznaki problemów? Nie będziemy przecież od razu sięgać po chemię. Siódmy sposób to profilaktyczne opryski naturalnymi środkami. Mamy całą aptekę pod ręką, dosłownie w kuchni lub w ogrodzie. Środki te nie zabijają wszystkiego w zasięgu ręki jak chemia, ale tworzą niekorzystne warunki dla szkodników i chorób lub hamują ich rozprzestrzenianie. Weźmy na przykład mszyce. Nie przepadają za roztworem mydlanym. Zwykłe szare mydło lub mydło potasowe rozpuszczone w wodzie tworzy na ciele mszycy cienką warstwę, która utrudnia jej oddychanie. Wizualizacja. Pokaz opryskiwania ogórków roztworem mydlanym z opryskiwacza. Przeciwko przędziorkom i innym szkodnikom wysysającym soki świetnie sprawdzają się napary z czosnku lub łupin cebuli. Ich intensywny zapach działa odstraszająco. Wizualizacja. Łupiny cebuli i czosnek namaczane w wodzie. A co z chorobami grzybowymi, takimi jak mączniak prawdziwy? Tutaj z pomocą przychodzą produkty mleczne. Zwykła serwatka lub kefir, rozcieńczone wodą, tworzą na liściach cieniutką warstwę. Warstwa ta utrudnia zarodnikom grzybów kiełkowanie. Co więcej, pożyteczne bakterie zawarte w produktach mlecznych konkurują z grzybami chorobotwórczymi.
Wizualizacja, pokaz rozcieńczania serwatki lub kefiru wodą. Ważne jest, aby pamiętać, że środki te najlepiej sprawdzają się jako profilaktyka lub we wczesnych stadiach choroby. Jeśli problem jest już zaawansowany, ich skuteczność może być niewystarczająca. Dlatego opryskiwanie należy przeprowadzać regularnie, na przykład raz w tygodniu lub od razu po pojawieniu się pierwszych podejrzanych objawów. Naturalne opryski to wasza pierwsza pomoc i regularne szczepienie dla ogórków. Są bezpieczne dla was, dla pożytecznych owadów i dla środowiska. Składniki są zazwyczaj łatwo dostępne i niedrogie. To prosty i skuteczny sposób na utrzymanie sytuacji pod kontrolą, bez chemii. Zatem dotarliśmy do ostatniego, ósmego punktu naszego naturalnego programu ochrony roślin. Ten sposób wymaga nieco planowania, ale jest jednym z najpotężniejszych narzędzi prewencji. Ósmy, niezwykle ważny element to płodozmian i wybór odpornych odmian. To dwa powiązane ze sobą podejścia, które pozwalają rozwiązać wiele problemów u ich korzeni. Czym jest płodozmian? To zmienianie miejsc uprawy roślin na grządkach rok po roku. Nie sadźcie ogórków ani innych dyniowatych jak cukinie, kabaczki czy patisony w tym samym miejscu każdego sezonu. Dlaczego to takie ważne? Wiele chorób i szkodników ma swoje ulubione rośliny. Mogą one zimować w glebie lub na resztkach roślinnych. Jeśli co roku sadzicie ogórki w tym samym miejscu, tworzycie im idealne warunki do rozwoju i namnażania. Problem z każdym rokiem będzie tylko narastał. Pokaż schemat płodozmianu. Kiedy zmieniasz miejsce sadzenia, szkodniki i patogeny chorobowe, które pozostały w glebie, nie znajdują swojej stołówki, a ich populacja się redukuje. Zaleca się powrót ogórków na to samo miejsce nie wcześniej niż po 3-4 latach. Drugi aspekt tego punktu – wybór odmian odpornych. Hodowcy nieustannie pracują nad tworzeniem odmian roślin, które są genetycznie odporne na najczęstsze choroby występujące w danym regionie, na przykład na mączniaka prawdziwego, mączniaka rzekomego czy fuzariozę. Szukajcie informacji na opakowaniach nasion. Często znajdziecie tam oznaczenia wskazujące, na jakie choroby odporna jest dana odmiana. Wybierając takie nasiona, już na starcie dajecie swoim roślinom dodatkową ochronę. Pokaż zdjęcie opakowania nasion z oznaczeniami odporności. Oczywiście odmiana odporna nie oznacza, że roślina w ogóle nie zachoruje, ale będzie znacznie lepiej radzić sobie z infekcją.
A w połączeniu z innymi naturalnymi metodami szanse na uzyskanie zdrowego plonu bez chemii znacznie wzrastają. Płodozmian i wybór odpornych odmian to strategia długoterminowa. To wymaga planowania na kilka lat do przodu. Ale właśnie takie podejście pozwala przerwać błędne koło chorób i szkodników, tworząc zdrowszy ekosystem w waszym ogrodzie. To fundamentalne zasady ogrodnictwa ekologicznego. Ale wiecie, co jest najbardziej zadziwiające? Żadna z tych metod użyta samodzielnie nie działa w 100%. Prawdziwa magia dzieje się, gdy połączycie je wszystkie. Na przykład zdrowa gleba plus odpowiednie podlewanie, do tego przyciąganie pożytecznych owadów i jeszcze profilaktyka, powiedzmy serwatką, to tworzy najskuteczniejszą tarczę. Nie tylko walczycie z problemem, kiedy już się pojawił, wy tworzycie warunki, w których choroby i szkodniki po prostu nie będą chciały zagościć na waszych ogórkach. To trochę tak, jakby budować fortecę, zamiast tylko gasić pożary. I tu kryje się główny sekret uprawy ekologicznej: nie leczyć, a zapobiegać. A kiedy zobaczycie swojego czystego, chrupiącego ogórka, wyhodowanego bez grama chemii, zrozumiecie, że ten wysiłek był tego wart. To jest ten prawdziwy efekt wow, owoce waszej pracy, bezpieczne dla was i dla natury. Oto one, 8 naturalnych pomocników dla waszych ogórków. Przekonaliśmy się, że wyhodowanie zdrowego plonu bez chemii jest naprawdę możliwe. Wystarczy odrobina wiedzy i serca. Dziękuję wam, że oglądaliście do końca. Jeśli ten materiał był dla was pomocny, koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych cennych porad. I oczywiście dajcie znać w komentarzach, które z tych 8 sposobów już stosujecie, a może którą wypróbujecie jako pierwszą. Jestem bardzo ciekawy waszych doświadczeń.